Się sprawnie, jak na konia debiutującego, bardzo szybko wszedł do maszyny startowej. No i uwaga, uwaga, gonitwa się rozpoczęła. Ładny, równy start tej pięciokonnej stawki. Na prowadzeniu jest Echwita. Obok niej galopuje Kintaro, na trzecim miejscu jest Astonishing Grace, na czwartym Derwan i na piątej pozycji galopuje El Marinera. Do celownika pozostało jeszcze około 1400 metrów. Na front teraz wyszedł Kintaro pod Dastanem Sabatbekowem. Na drugiej pozycji galopuje Echwita, chociaż teraz została wyprzedzona przez Astonishing Grace, która przesunęła się na drugie miejsce. Echwita jest na trzecim, na czwartym niezmiennie galopuje Derwan, na piątej pozycji El Marinera. Konie i jeźdźcy mają do celownika jeszcze kilometr. Wchodzą teraz w zakręt. Jako pierwszy Kintaro, tuż za nim Astonishing Grace, czyli dwoje faworytów. Na trzecim miejscu Echwita, na czwartym Derwan, no i niezmiennie na ostatnim galopuje El Marinera. Konie i jeźdźcy są w połowie zakrętu. Tutaj od dłuższego czasu nam się kolejność nie zmienia. Na dwóch pierwszych miejscach są faworyci Kintaro oraz Astonishing Grace. Astonishing Grace po zewnętrznej, Kintaro przy kanacie i to oni wyprowadzają niemal łeb w łeb na prostą finiszową do celownika jeszcze około 500 metrów. Kintaro i Astonishing Grace. Na trzecim miejscu Echwita, próbuje się jeszcze rozpędzić Derwan oraz El Marinera, ale to Kintaro i Astonishing Grace się oddalają od swoich rywali. Mają jeszcze 270 metrów do celownika i to oni walczą o pierwsze miejsce. Środkiem Astonishing Grace chyba na prowadzeniu. Astonishing Grace oraz Kintaro walczą i będą walczyć do ostatnich metrów. Kintaro i Astonishing Grace. Kintaro chyba odzyskuje prowadzenie. Kintaro odzyskał prowadzenie na ostatnich metrach i zwycięża przed Astonishing Grace, chociaż walka trwała do samego końca i będziemy musieli zaczekać na potwierdzenie przez komisję techniczną. Kintaro, Astonishing Grace, Echwita, El Marinera oraz Derwan. W takiej kolejności uczestnicy tej gonitwy minęli linię celownika. Zaczekajcie Państwo na oficjalne potwierdzenie przez komisję techniczną.
Kintaro, koń oznaczony numerem 7 w siodle jockey Dastan Sabatbekow. Z naszej perspektywy to ta para jako pierwsza, nieznacznie, ale jednak jako pierwsza.